Dziękuję Państwu, dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie, szczególnie serdecznie witam panią minister i pana premiera. Przed chwilą słyszałem, że pan premier skrócił swoje wakacje i przybył do nas z daleka, więc tym bardziej dziękuję za obecność. A, <laughs> rozumiem, rozumiem. To, to przynajmniej wyrzuty sumienia są trochę mniejsze, ale tak czy inaczej bardzo dziękujemy, doceniamy to. Proszę Państwa, właściwie e, jesteśmy czymś w rodzaju muzeum, więc można by zadać chyba zasadnie pytanie, dlaczego spotykamy się w muzeum czy w Centrum Nauki po to, żeby rozmawiać wspólnie o tym, jak zmieniać, jak poprawiać polską edukację. E, ale wydaje się, że to krótka historia tego muzeum, krótka historia tej instytucji pozwala dać kilka twardych odpowiedzi na to pytanie. I tą pierwszą twardą odpowiedzią na to pytanie jest odpowiedź bardzo wymierna, wyrażająca się liczbą trzy miliony. W przyszłym tygodniu, jeszcze dokładnie nie wiemy, którego dnia to nastąpi, ale z całą pewnością w przyszłym tygodniu odwiedzi nas trzymilionowy gość od otwarcia Centrum Nauki Kopernik w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku. W ciągu mniej niż trzech lat przyszło, przyszło do nas trzy miliony ludzi. I kiedy pytamy, dlaczego oni do nas przychodzą, to wymieniają zazwyczaj dwa powody. Pierwszy, dlatego, że chcą po to, żeby zaspokoić swoje poznawcze potrzeby, chcą się czegoś dowiedzieć, czegoś nauczyć. A po drugie dlatego, że to jest, oczekują, że to będzie coś ciekawego, interesującego. Otóż, jak Państwo to wiedzą, jak my to wiemy, to nie są dwa różne powody. To jest ten sam powód. Poznanie i uczenie się jest rzeczą ciekawą. I wydaje się, że w Centrum Nauki Kopernik w jakiś sposób odpowiedzieliśmy na tę fundamentalną potrzebę. Te trzy miliony mówi o jakimś ogromnym, jakoś chyba ukrytym potencjale polskiego społeczeństwa, potencjale poznawczym. No więc skoro tworzyliśmy trzy lata temu muzeum, a teraz okazuje się, że e, odpowiadamy na jakieś potrzeby, bardzo ważne potrzeby polskiego społeczeństwa, e, to zaczęliśmy się zastanawiać, jakie to są potrzeby i co wo- wobec tego powinniśmy jeszcze zrobić. I rok temu Państwo na tej konferencji i na drugiej konferencji, która odbyła się w listopadzie ubiegłego roku, także tutaj, także z nauczycielami, powiedzieliście nam, co chcielibyście, żeby dla was zrobić. Powiedzieliście nam, pomóżcie nam e, zrobić coś, żebyśmy my w szkole także mogli lepiej, ciekawiej uczyć. Bo wy robicie tutaj pewne rzeczy, których, które nam jest trudno robić w szkole. I oczywiście jest miło zabrać grupę szkolną do Kopernika raz na jakiś czas, ale to nie pomaga nam na co dzień w naszej pracy. E, I tak się złożyło, że dokładnie taka inicjatywa wyszła również ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej. Z propozycją, żebyśmy wzięli udział w programie operacyjnym Kapitał Ludzki, P O K F, P O K L, Z propozycją programu działania dla szkół. My się ograniczyliśmy w tym programie do szkół podstawowych, do, do klas cztery sześć, ale wydaje się, że te propozycje, które będziemy przedstawiali wspólnie, będą miały trochę bardziej uniwersalny charakter. Skromnie szukaliśmy jakiejś nazwy mniej urzędowej i skromnie nazwaliśmy ten program Przewrotem Kopernikańskim. Ale oczywiście nie odwołując się do Centrum Nauki Kopernik, tylko do naszego wspaniałego patrona. Ta, ta konferencja w znacznej mierze jest skoncentrowana wokół tego, jak zastosować dobrze metodę badawczą w uczeniu przyrody w szkołach podstawowych. Więc wydaje się, że to jest trochę suchy temat. A to nie jest suchy temat, bo on odnosi się do dwóch bardzo ważnych aspektów. Po pierwsze do przyrody, a po drugie do aktywności, do aktywności ucznia. Zacznijmy od tego pierwszego tematu. Przyroda jest czymś, co wywołuje naszą ciekawość od pierwszego dnia życia. To jest niesamowite, ale my się uczymy w nieprawdopodobnie szybkim tempie od pierwszego dnia życia i tak naprawdę uczymy się przez całe nasze życie. I oczywiście szkoła jest bardzo ważnym elementem tego procesu, ale nie ma wyłączności na, na pomoc w uczeniu się. Człowiek chce poznawać świat i chce go poznawać trochę inaczej być może. Chce go poznawać aktywnie. Ten proces, który dokonuje się u dzieci, aktywnego uczenia się, jest bardzo ciekawy, jest bardzo znaczący. U małych dzieci. Małe dzieci zadają mnóstwo pytań. Małe dzieci przeprowadzają bardzo wiele eksperymentów. Na przykład upuszczają szklankę. Szklanka się tłucze. To jest bardzo irytujące oczywiście. Nie dość, że szklanka się stłuka, ale potem biorą drugi raz kolejną szklankę, jeżeli na chwila nieuwagi wystarczy, upuszczają ją raz po, po raz kolejny. I szklanka się znowu tłucze prawdopodobnie. No to jest eksperyment po prostu, to jest metoda badawcza. Dzieci stosują metodę badawczą poznając świat. Od najmłodszych. Nikt ich tego nie uczył. Potem przychodzi gdzieś ten okres szkolny i w okresie szkolnym staramy się jak najlepiej usystematyzować wiedzę, którą przekazujemy. Ale przy okazji gubimy parę ważnych rzeczy i być może na pewno w jakiejś mierze gubimy niestety co, to, o czym pani Anna Dziama mówiła na samym wstępie, to znaczy gubimy tę naturalną ciekawość. Ja nie mówię, nie odnoszę się w tej chwili do polskiego systemu edukacyjnego. To jest specyfika wszystkich systemów edukacyjnych, zwłaszcza tych bardziej zaawansowanych. To jest bardzo ciekawe. Badania Rose wyraźnie pokazują, przeprowadzone w pięćdziesięciu kilku krajach wśród piętnastolatków, że im bardziej zaawansowany system edukacyjny, tym mniejsza ciekawość uczniów. To jest jakiś dramat. E, tak nie powinno być. Wydaje się, że ta metoda aktywizacji ucznia e, jest pewną odpowiedzią na to. Dlaczego? No po prostu dlatego, że tak działa nasz mózg. Nasz mózg nie uczy się dlatego, że coś wlewamy, przelewamy z pełnego naczynia w puste. Nasz mózg uczy się dlatego, że koncentruje swoje emocje i pasje, dlatego, że coś jest dla nas ważne. Wydobywa jak w świetle reflektorów jakiś temat i się na nim skupia.
Metoda badawcza w naukach przyrodniczych, w przyrodzie. To nie jest tylko poznawanie przyrody. Proszę zwrócić uwagę, to oznacza w najprostszym wariancie, w najbardziej podstawowym wariancie, to oznacza, że musimy umieć rozwiązywać jakiś problem, zastosować do tego odpowiednie narzędzie, że musimy zbudować w sobie pewne kompetencje. Jedną z tych kompetencji jest kompetencja współpracy z koleżankami i kolegami, którzy mają inne talenty, inne umiejętności. To jest kompetencja bardzo ważna w życiu codziennym, bardzo ważna w pracy. Umiejętność współpracy z innymi. To jest jedna z pierwszych rzeczy, na które zwracają uwagę pracodawcy. Umiejętność rozwiązywania problemów. Formułowanie problemu badawczego jest dokładnie tym, jest punktem wyjścia do umiejętności rozwiązywania także wszystkich innych problemów. Komunikacja. Musimy umieć o tym opowiedzieć. Musimy opowiedzieć o tym, jak sformułowaliśmy ten problem, dlaczego on jest dla nas ważny, w jaki, jakich narzędzi dobraliśmy, żeby, je, żeby odpowiedzieć, rozwiązać ten problem i co z tego wynikło i dlaczego to jest dla nas ważne. Wreszcie kreatywność. Taka bardziej zaawansowana metoda oznacza, że to my formułujemy ten problem i my dobieramy narzędzia. To znaczy, że my z morza informacji, z morza danych, które mamy wokół siebie, wydobywamy to, co jest dla nas ważne i lepimy z tego nową rzeczywistość. Jesteśmy kreatywni i innowacyjni. Na tym opiera się współczesna gospodarka światowa. Kiedy myślimy o szkole, to często widzimy taką, taką linię. Zaczyna się to gdzieś w przedszkolu, potem jest nauczanie początkowe, szkoła podstawowa, gimnazja, a potem ta ścieżka się rozwidla, ewentualnie kończy się zdobyciem tytułu magisterskiego albo zdobyciem zawodu. O szkole często myślimy, proszę zwrócić uwagę, jako linii produkcyjnej Forda T. Tylko że współcześnie Fordy T nie są już tak pożądanym dobrem. Może inaczej, może ja bym chciał mieć Forda T, czarnego oczywiście, ale tylko dlatego, że nikt inny go nie ma. Od współczesnego systemu edukacji nie oczekujemy, że ukształtuje nam tak samo ukształtowanych przyszłych pracowników. Oczekuję, że to w współczesnym systemie edukacji jest to, że wydobędzie indywidualne talenty z każdego z nas i da nam narzędzia do zderzenia się z wyzwaniami, których jeszcze nie, nie znamy, z wyzwaniami przyszłego świata. Więc w tym sensie powinniśmy myśleć o szkole jako części szerszego znacznie środowiska edukacyjnego, znacznie szerszego środowiska uczącego się, bo uczymy się przez całe życie. Ale to oznacza, że szkoła musi być także środowiskiem uczącym się. To oznacza, że szkoła musi być środowiskiem, w którym uczą się nie tylko uczniowie, w którym uczą się także nauczyciele, w którym uczestniczą także rodzice, przyjaciele, uczestniczą organizacje pozarządowe. Cała lista partnerów, uczestników tej konferencji to jest środowisko uczące się, to jest środowisko, które powinno kształtować współczesną szkołę. A to oznacza, że zawód nauczyciela jest i powinien być, także w sensie formalnym, zawodem twórczym i zawodem naukowym. To powinno być docenione. Nie można wymagać od nauczycieli, że będą uczyć twórczości i że będą wiarygodni w uczeniu, jeżeli nie będą uczyć się. Ten proces musimy wspierać. Także po to spotykamy się tutaj dzisiaj.
Czy to pozwoli odpowiedzieć na wyzwania, które niesie przyszłość? Tego nie wiemy, ale ja głęboko wierzę, że tak, że wokół tych wartości, wokół takiego sposobu myślenia, edukacji, edukacji będącej częścią szerszego środowiska edukacyjnego, będącą środowiskiem uczącym się, otwartym na wyzwania, partnerskim w stosunku do uczniów, aktywnym i aktywizującym, że to pozwoli nam lepiej zbudować przyszłość Polski i indywidualny sukces uczniów. I bardzo serdecznie nam wszystkim życzę, żeby podczas tej konferencji udało nam się do tego celu zbliżyć. Dziękuję bardzo.